Halo, cześć, z tej strony ja Marcel i witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars u mnie na kanale. No i słuchajcie, tak jak tutaj możecie zobaczyć, to trafi mi się, mam, mam Gina już, wie, niestety nie nagrałem odcinka, ponieważ go, y, no nie miałem jak, bo po prostu tak nagle, nagle Gene, więc niestety nie nagrałem odcinka, no, ale słuchajcie, mniejsza z tym, dzisiaj będę wbijać moje upragnione pięć tysięcy pucharków i otwierać megaboxa. Mam nadzieję, że wypadnie mi Star Power do Daryla. Fajnie bardzo by było. No ale cóż. Chociaż wolałbym postać, tak jak każdy. Ale brakuje mi tutaj Bibi, Tary, Kruka i Leona. Ja bardziej to bym chciał Leona. Mm, no. A więc dzisiaj będziemy sobie tym Ginem grali. Pokażę wam przynajmniej mojego skilla, bo jestem nawet niezły Ginem. Zagramy sobie na solo showdownie. A czemu nie? No. Dzisiaj jest taka mapa bardziej, o właśnie ta. Jest bardziej pod takich na blisko. Ale Gene też właściwie nie najgorszy jest na nią, na tą mapę. No. I tutaj Bull zaraz tutaj pokonany będzie. Sobie go przyciągnijmy. Dobra. No, więc o, tak się eliminuje przeciwników na tej mapie. O, Jessie jakaś tutaj do nas idzie. Ona, ona chce wziąć soczka. No nie, ale my na to jej nie pozwolimy. I proszę, jest! Jest, udało się. Ja nie wiem, to akcja niemożliwa. Wiecie co? Sobie tutaj skrzynki poniszczę. O. Zaraz może wezmę tego soczka. Dobra, wezmę już. Zobaczę, że tam jest kolejny. Tutaj sobie skrzynki poniszczymy. Weźmiemy Power Cubesy i pójdziemy teraz po tego następnego. Dobra, pięć Power Cubes. Słuchajcie, mamy jeszcze szansę jakieś to wygrać. O! Zwłaszcza, że tutaj Colt przyszedł. O, właściwie nie wiem, co to miało być. Ha, Dari jak przyszedł. Już myślał, już myślał tutaj, że mu się uda. O, Dynamike, fajnie. Jak widzicie. O ja, o ja. Dobra, to, to było nieudane, ale dobra, słuchajcie, chyba drugie miejsce jest. Tak, więc słuchajcie, zaraz już zobaczycie pięć tysięcy pucharków na moim koncie. Dobra, ale jeszcze w takim razie brakuje nam trzech pucharków, więc musimy piąte miejsce zająć. I postaram się, aby było równo pięć tysięcy pucharków. O, ten Spike tutaj tak jakby jeszcze, jeszcze nie trafił. O, no nie, dobra. Na to nie możemy pozwolić. Nie możemy pozwolić na ostatnie miejsce.
Um, dobra. A tego Spike'a mamy na dwa hity, nie, no na trzy. Teraz, teraz, tak, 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 teraz to tak, na trzy. Słuchajcie, nie, nie, ja, ja nie chcę z tym Spike'iem tutaj się klepać, bo... Bo coś czuję, że mogę to przegrać. Aj, ale tego byśmy nie chcieli. Zwłaszcza, że tutaj taka Shelly idzie. O, soczek, ale pewnie Colt zaraz będzie chciał go zająć. No dobra, trudno. Trudno, niech sobie weźmie tego soczka, tylko niech tutaj wszyscy nas w spokoju zostawią. To, to, to. O, El Primo z dziewięcioma Power Cubesami, brawo. Ach. O nie, nie, nie! Przyciągnąłem go, jak on miał soczka. No tego nie przemyślałem. Szczerze. Dobra, trudno, jeszcze raz zagramy Ginem. I słuchajcie, oby wypadła mi jakaś postać, bo właściwie, nie no, chciałam powiedzieć, że dawno mi żadna postać nie wypadła, tutaj Gina mam. No ale oj, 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 o dobrze, dobrze, że mieliśmy, byliśmy odporni. Tutaj wszyscy loła mają te, tutaj. Oj, dostałem. Oj, co mi się włączyła nagrywarka tu? Dobra. Um, a, Power Cubes, dobra, tutaj. Możemy zaraz wziąć się za niszczenie mapy, o ile ten, ten tutaj gościu Rico nam... No, no niestety, no. Kurczę. Ledwo uciekł. Dobra, teraz idziemy na El Primo. Nie. Przyciągniemy sobie G, B, B. Pff. Dobra, udało się ją likwidować. Dobra. Więc słuchajcie, już mamy pięć tysięcy, bo piąte miejsce to już, już jest pięć tysięcy. Słuchajcie, dobra. pięć tysięcy pucharków. Udało się. Mój cel zrealizowany. Dobra, plus jedenaście. Uwaga. Tak. Dobra, równo pięć tysięcy pucharków. A więc co? Pozostaje nam tylko jedno. Otworzyć tego megaboxa. Dobra. Zbierz mega skrzynka. Słuchajcie. Nie wiem. Jest! Sześć itemów! Sześć itemów! Sześć itemów! Sześć itemów, słuchajcie, proszę, oby była postać. Ale raczej będzie Star Power, ale i tak się cieszę. Sześć itemów, słuchajcie. Frank, Piper, o, mogę sobie ulepszyć. Tick, Rosa, Jean. I uwaga! Czy będzie Star Power, czy postać? Bibi! Bibi! Jest! Moja pierwsza postać trafiona na odcinku! <laughs> O, jest! Trafiłem Bibi! Nice! Nice, słuchajcie! Wszystkie epickie brawlery już są odblokowane.
Więc dobra, jeszcze tutaj trzy bilety na wydarzenie i sześć klejnotów. Jest, tak, słuchajcie, teraz otworzymy sobie zaraz. Yy, ojej, ale wow, ale się cieszę, Bibi, nice, wreszcie ją mam. Więc teraz otworzę sobie tutaj te cztery tutaj skrzyneczki, co mam, może wypadnie trochę punktów do Bibi, będę mógł ją ulepszyć. Mm-hmm. O, plus dziesięć punktów do Bibi. No i proszę, jeszcze tutaj dziesięć punkcików. No niestety nie. O, podwajacz żetonów, jak miło. Słuchajcie, mega się cieszę. Dobra, teraz pozostaje ją tylko wypróbować. Dobra, więc walczymy tutaj. Zaczynamy walkę. Więc Piper, raz i, i dwa. Okej, Piper załatwiona. Yy, dobra, to teraz pójdziemy sobie tutaj po skrzynkę. Raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze raz tutaj tylko. Oj, nie wyszło. Dobra. I teraz możemy pójść na środek. A co tam? Najwyżej jeśli ktoś będzie, to go odepchniemy. O, proszę bardzo. Tutaj mamy już bo. Pum, do widzenia. Pum, pum, pum. Dobra, cztery power cubesy. O nie, no, co ja, cztery, sześć już. O nie, ale ten bo tutaj idzie, dożegnamy. Dobrze, że Bibi może odpychać, bo inaczej by było trochę tak... Było słabo by było. Że na przykład powiedzmy właśnie ten bo by podszedł, a ja bym nie miał co zrobić. Dobra. Pum, do widzenia, bańkę puszczę. Okej, dobra, udało się tego Rico trochę obić. O nie, Karl na soczku. Słabo, słabo. O, dobra. Mam wielkie starcie z, z tym Rico. Dobra, słuchajcie, proszę, oby był win i od razu kolejna ranga na Bibi. O nie! O nie! O nie, o nie, na to nie mogę pozwolić. Dobra, słuchajcie, jakiś licznik. Ale, dobra. No nie, on wziął te soczki. Nie. Nie, słuchajcie, nie. To my go tutaj odepchniemy. Zaraz ulta będziemy, będę miał. No i on idzie po tego soczka. Ale coś czuję, że ja to wygram. O nie, o nie, muszę sobie pasek naładować, żeby go odepchnąć. Hum, hum. O nie, nie w tą stronę bańkę puściłem. Okej, słuchajcie. I dobra, słuchajcie, pierwsza gierka Bibi win.
Dobra, kolejna ranga. To jeszcze raz sobie tu zagramy. Wow, naprawdę cieszę się, że ją odblokowałem. Szczerze mówiąc, jak zobaczyłem, że jest sześć itemów, to spodziewałem się, że będzie Star Power, ale, ale nie, ale Bibi. Tego się naprawdę nie spodziewałem. E, I mega się, jestem pozytywnie zaskoczony. O, dobra, tutaj Jean. Próbuję skrzynkę zniszczyć. E, o, tu na słabym powerze jeszcze po tysiąc zadaję. Tutaj, dobra, cztery power cubesy. Teraz idziemy tutaj walczyć. Na przykład powiedzmy pójdziemy, bo tutaj jest Karl, z tego co wiem. No nie, czemu go odepchnąłem? Dobra, nie, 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 bo nie myśl, co tam ten. Właściwie nie wiem. U, dostałem od, dostałem od Gina. Tu, o, o, po co on mnie przyciągnął? O, już wiem po co. Dobra, ale bańka go załatwiła. Dobra. E, jakiś super cel tam gra. Ale tutaj Frank jest, słuchajcie. Wiecie co? Chyba zostanę tutaj. Zostanę tutaj chyba. No, tak, tak. O nie, o nie, Karl, Karl. O, który ma tyle samo życia co ja. O, dwa tysiące. Już zadaję. E. Wow, wow. O je, Karl na soczku. O nie, nie, na to to nie mogę pozwolić. Ja chyba stąd sobie pójdę. Ten Karl tutaj może nam jakieś coś zrobić. O nie, i teraz jak chybiłem, to cała gierka zepsuta. No bo wystarczy, że on mnie jeszcze trafi, no to już nie żyje. Dobra, wiecie co, zaryzykuję. O nie, Karl znowu ma soczka. Ale ja mu w tym przeszkodzę tutaj. Ogólnie dobrze, dobre jest to, że ona od... O, o, kurczę, bym teraz go wepchnął do burzy. To może by się udało. I no niestety, słuchajcie. Ale już, już się zamachiwała ta Bibi. Trzecie miejsce, plus siedem. Słuchajcie, no. Słuchajcie. Więc słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, czy według was mam farta, że udało mi się trafić Bibi. Nie wiem, ja myślę, że to jest naprawdę niezłe osiągnięcie. Nie, zwłaszcza, że tej Bibi przez bardzo długi czas nie mogłem trafić. No, więc słuchajcie, jeszcze raz dziękuję wam bardzo za oglądanie i zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. No więc, no, więc do zobaczenia. Pa!